Wielkie wymarłe gady na złość badającym ich szczątki paleontologom trwale przeniknęły do popkulturowego światka, inspirując autorów książek i komiksów, twórców filmów czy gier, a także naturalnie projektantów zabawek. Od tematu nie stroniło LEGO. Przez lata powstało sporo serii i pojedynczych zestawów, których tematyką były prehistoryczne jaszczury. W tym vlogu z racji mojego dawnego zainteresowania prehistorią pragnę przypomnieć tę serię. I zaznaczam to, wspomnę jedynie o całych seriach, gdzie dinki były motywem przewodnim, pomijając pojedyncze zestawy z serii wielotematycznych, takich jak Kreator czy Technik. Zaczynajmy zatem. Na początek coś wydawałoby się mało poważnego. Rok 1997 i seria Duplo. Wtedy LEGO wypuszcza parę zestawów dla najmłodszych, przenoszących ich do prehistorycznego świata. Co prawda niepoprawnego naukowo, bo pokazującego kooperację jaskiniowców z dinozaurami, ale za to kolorowego i przyjaznego. W ramach tej serii wyprodukowano słodziachne figurki dorosłych dinusiów oraz ich młodych. Proste, jak to zawsze bywało w wypadku Duplo, ale niezmiernie sympatyczne. LEGO powróciło do tematyki Duplo dinozaurów jeszcze raz w 2008. Wtedy wydano trzy zestawy z identycznymi figurkami o lekko zmienionej kolorystyce. Jedynym nowym moldem był tyranozaur, tym razem w nieco poważniejszej, straszniejszej formie. No ale wiadomo, Duplo jest dobre dla dzieciaków, czas przejść do klocków dla prawdziwych mężczyzn. W 2000 roku na półki sklepowe wchodzi trzecia fala kultowej serii Adventurers o podtytule Dino Island. Dzielny podróżnik Johnny Thunder razem ze swoimi przyjaciółmi i wrogami trafia na tajemniczą wyspę, na której jakimś szczęśliwym trafem grupa dinozaurów przetrwała wielkie wymieranie. Tłem pod serię było badanie i ochrona wielkich gadów przed złymi kłusownikami pragnącymi schwytać je wszystkie i sprzedać za grube pieniądze. Widać tutaj wyraźne inspiracje Zaginionym Światem, bardziej tym Artura Conana Doyle'a niż Michaela Crichtona, choć to również by pasowało. W ramach tej serii wyprodukowano figurki nieruchomego Pteranodona, Triceratopsa i Stegozaura oraz naturalnie największą dinozaurową gwiazdę, czyli T-Rexa, występującego tutaj także w młodszej wersji. Ten malutki tyranozaur jest swoją drogą jedną z moich ulubionych figurek LEGO. Natomiast dorosłego można było dorwać poza serią Adventurers w zestawie 1349 Steven Spielberg Studio Set, będącą częścią linii Studios, umożliwiającą nagrywanie własnych legowych filmów za pomocą specjalnej kamery. Tak wiem, teraz gdy każdy telefon filmuje w 4K, taki gadżet wydaje się być śmieszny, ale wierzcie mi, 16 lat temu to było naprawdę coś. Wracając do tematu, przeskakujemy rok do przodu. W 2001 LEGO uderzyło z serią, której clue były figurki dinozaurów, ale tym razem budowane z kilku elementów. Seria nazywała się po prostu Dinosaurs, a pod jej szyldem wyszło 8 zestawów: Brachiosaurus, Tyrannosaurus Rex, Mosasaurus, Styracosaur oraz mniejsze seciki Baby Brachiosaurus, Baby Iguanodon, Baby Ankylosaur i Baby Dimetrodon. Były to bardzo proste modele składające się z kilku dużych części, ale ich niewątpliwą zaletą było zawarcie w opakowaniu od razu paru dodatkowych części umożliwiających przerobienie bazowej konstrukcji na innego dinka. I tak na przykład Brachiosaur po zamianie nóg na płetwy z powodzeniem stawał się plezjozaurem.
Interesującym doborem części było użycie czerwonej szczęki legowego krokodyla jako języka T-Rexa i mozazaura. Interesujące. No i warto nadmienić, że w tej serii zadebiutowała część końcówki ogona, bardzo potem popularna i wykorzystywana w zestawach po dziś dzień. Przeskakujemy 4 lata do przodu, do dość osobliwej serii. Dino Attack z 2005 rzucało fanów LEGO w bliżej nieokreśloną rzeczywistość, w której zagrożeniem dla ludzkości stały się nie tylko przywrócone do życia, ale i zmutowane dinozaury. Jeśli wierzyć opisom z katalogów, były one ponadprzeciętnie silne i zwinne, potrafiły strzelać laserami i błyskawicami z oczu, a niektóre miały nawet trujący oddech. To brzmi jak kreskówka z lat 90. Dinki były naturalnie mocno wystylizowane, tyranozaur miał baterię w głowie umożliwiające podświetlenie oczu i paszczy. Oprócz tego pojawiły się też raptor i pteranodon oraz takie jakby mniejsze raptory wykonane z twardej gumy, określane po prostu jako Mutant Lizards. Seria jest o tyle ciekawa, że wyszła tak jakby w dwóch wersjach, wariantach. W USA dzielne minifigi ruszające na wojnę z dinozaurami były wyposażone w pojazdy z zamontowanymi wyrzutniami, działkami i takim tam śmiercionośnym arsenałem. Tymczasem w Europie wydano analogiczne zestawy, choć nieco zmienione. Zamiast Dino Attack na pudełkach pojawiła się nazwa Dino 2010, a z pojazdów usunięto broń, zastępując ją jakimiś linkami, siatkami, klatkami, no generalnie sprzętem bardziej do łapania zmutowanych dinozaurów zamiast ich zabijania. Czemu podjęto decyzję o rozbiciu serii na dwie prawie takie same, ale jednak różniące się fale? Czy ktoś chciał przekazać dzieciakom w Europie, że nie wolno zabijać zwierząt z laserowym wzrokiem? Tego nie wie nikt. Z pewnością jednak Dino 2010 wywarło wpływ na kolejną serię związaną z dinozaurami, wypuszczoną w 2012 pod prostym kryptonimem Dino. Zestawy utrzymane głównie w żółto-brązowej kolorystyce, a ludziki znowu ruszyły na prehistoryczne łowy. Tym razem nie było już żadnych wątpliwości, czy dzielni traperzy mają zabijać, czy badać dinozaury. Wyposażono ich w jednoznaczne karabiny na środki usypiające. W tej serii również mamy figurki dinusiów złożone z paru elementów, ale stanowczo mniej edgy cool niż w wypadku poprzedniej serii. Wydano Celofyza i Raptora w trzech wariantach, Tyranozaura i Pteranodona w dwóch i Triceratopsa w jednym. Są to moim zdaniem najbardziej udane ze wszystkich dinozaurowych figurek od LEGO, odpowiednio legowe, ale z przyzwoitą ilością detali i ładnymi nadrukami. Na tyle udane, że dokładnie z tych samych moldów skorzystano przy okazji produkcji zestawów promujących film Jurassic World. Figurki przeszły jedynie drobne zmiany kolorystyczne. Ważne to było zwłaszcza w wypadku raptorów, żeby podkreślić, że nie są to byle jakie tam raptory, tylko Blue, Echo i Charlie z filmu Trevorowa. W tej serii pokuszono się jedynie o dwa nowe moldy. Dilophosaura z zestawu 75916 Dilophosaurus Ambush, ujętego w wizji a la Jurassic Park, czyli z tym kołnierzem wokół szyi, totalnie niepoprawnego naukowo, oraz główne zagrożenie z Jurassic World, Indominus Rex, występujący tylko w zestawie 75919 Indominus Rex Breakout. Ten konkretny dinozaur chodzi teraz na Bricklinku naprawdę za kosmiczne pieniądze.
Seria Jurassic World zakończyła na razie temat dinozaurowych serii. Kto wie, może jeszcze kiedyś w przyszłości LEGO znowu wyciągnie rękę w kierunku miłośników prehistorii i zaoferuje im kolejną serię z ukochanymi przez masy wymarłymi gadami. I tym pełnym nadziei akcentem kończę dzisiejszą pogadankę. W kolejnych materiałach zobaczymy się już wkrótce. A tymczasem do usłyszenia.